Wysoka Rado, w dniu dzisiejszym został przedłożony Państwu radnym nowy autopoprawka do projektu budżetu na 2010 rok. Dotyczy ona trzech zadań inwestycyjnych, które gmina ma u siebie w projekcie budżetu i realizuje w roku zarówno tym, jak i w latach następnych. Dotyczy to, odpowiedź od razu na pytanie pana Kozyry, zmniejszenie środków po stronie dochodowej, jak i po stronie wydatkowej w gimnazjach w rozdziale 801.10 w wysokości 850 tysięcy złotych, a dotyczy to, związane jest to z tym, że gmina przystąpiła do projektu e-szkoła z przeznaczeniem środków na wyposażenie placówek gimnazjalnych w komputery, ponieważ jak otrzymaliśmy projekt umowy, z projektu umowy wynika, że gmina będzie przekazywała środki do WODIP-u w Opolu i WODIP w Opolu będzie jednostką realizującą projekt. Natomiast gmina tylko i wyłącznie swój udział będzie musiała przekazać, aby projekt został zrealizowany. Druga zmiana w budżecie dotyczy norweskiego mechanizmu, czyli utworzenia Centrum Rekreacji Dziecięcej przy Szkole Podstawowej nr 3 i nr 4 w Namysłowie. I tak jak wspominałam, i jest to udokumentowane w uchwale dotyczącej zmiany budżetu gminy na 2009 rok. Część środków z 2009 roku musimy przesunąć na rok 2010. Jest to w wyniku zmian, które pogodowe, związane są z warunkami pogodowymi, jak i również z dokończeniem inwestycji. Trzecia zmiana dotyczy zadania pod nazwą Centrum Turystyki i Rekreacji w Namysłowie, drugi etap. I tutaj, tak jak przy poprzednim zadaniu, część środków z roku tego bieżącego przenosimy, przesuwamy na rok 2010, aby prawidłowo ocenić wykonanie budowy basenu letniego. Czwarta zmiana jest to już typowy zapis techniczny, związany jest ze zmianą klasyfikacji budżetowej, aby dzieci korzystające w placówkach oświatowych z basenu mogły, żeby dzieci, środki na korzystanie z basenu mogły być wydatkowane w innej podziałce klasyfikacji budżetowej. I to wszystko. Dziękuję.
A więc mamy tą autopoprawkę naniesioną, ale zgodnie z tutaj decyzją pani radczyni przegłosujemy najpierw autopoprawkę i później cały budżet. Kto jest za przyjęciem? Aha, jeszcze tu jeden punkt. Proszę bardzo.
Ja mam taką wątpliwość, czy ta autopoprawka nie powinna być także zaopiniowana przez RIO, bo okazuje się, że co inne RIO opiniowało, a co innego mamy głosować.
Proszę bardzo, pani skarbnik, tak?
Regionalna Izba Obrachunkowa wydaje opinię w sprawie projektu budżetu przedłożonego w terminie do 15 listopada i ten projekt opiniuje. Natomiast budżet po uwzględnieniu autopoprawki jest i złożonych wniosków jest przedkładany Regionalnej Izbie Obrachunkowej jako uchwała budżetowa i ona będzie jeszcze raz badana.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania?
Istotnie na komisjach pytałem o modernizację ulicy Reymonta w ramach tak zwanej schety nówek. Chciałbym wtedy uzyskać informację, w jaki sposób zostanie rozwiązany problem kanalizacji na ulicy Reymonta. Odsyłany byłem dwukrotnie do pana prezydenta Masiowskiego, że ma pomysł, że będzie to wykonane Inwestycją drogową. Czy mógłbym się dowiedzieć, jak ta sprawa ma być załatwiona?
Dziękuję bardzo. O ile ja przypominam sobie, była udzielana odpowiedź w tej sprawie, ale proszę pana burmistrza.
Proszę Państwa, Wysoka Rado, trochę coś chyba tu jest tak. Rozmawiamy o budżecie, rozmawiamy o autopoprawkach i nagle mówimy o kanalizacji ulicy Reymonta. No bądźmy poważni. Przyjdzie na to czas. Ja radnemu tłumaczyłem na temat schetynówki. Wysokiej Radzie powiem, jak przyjdzie na to czas, jak będziemy mieli już podpisaną umowę. Ja tylko poinformowałem, że nasz wniosek ma pierwsze miejsce, ale prosiłbym, zachowajmy jakiś porządek, bo za moment będziemy mówić o choince, o bezpieczeństwie. Tego. Zróbmy sprawę budżetu, a później będziemy rozmawiać na...
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Szanowni goście. Ja chciałem się podzielić tutaj własnymi przemyśleniami w tym zakresie. Ja nie znam prawa aż tak mocno, ponieważ prawnikiem nie jestem, ale na logikę moją to jest tak. Nie można wprowadzać zmian do czegoś, czego jeszcze nie ma, co nie zostało uchwalone. Wydaje mi się, że sensownym było, ale ja mówię, wydaje mi się, że sensowniejszym byłoby przyjęcie budżetu taki, jaki był wprowadzony, następnie zgłosić propozycję zmian do porządku obrad i w punkcie tam na przykład jakieś M czy KL wprowadzić wtedy przegłosowanie zmian do tego, co wcześniej uchwalimy. Wydaje mi się, że to by było sens, ale podkreślam, nie wiem, to jest moja prywatna taka uwaga, że rzeczywiście no trudno mnie by było głosować za zmianami, których jeszcze no nie ma też miejsca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę pan burmistrz.
Mówimy, proszę Państwa, mówimy autopoprawka. Kto wnosił budżet, ma prawo do tego budżetu wnieść poprawkę. Jeżeli ja bym wiedział przed 15 listopada o tych okolicznościach, które nastąpiły po tym czasie, to bym już to ujął przed 15 listopada, jak ten budżet wnosiłem po obrady jakby Wysokiej Rady. Te okoliczności nastąpiły po tym okresie i dlatego też mam prawo w tej chwili wnieść autopoprawkę. Projekt tego budżetu został do 15 został oceniony przez Regionalną Izbę i powiedzieli, że oceniają go pozytywnie. Teraz wnoszę autopoprawkę, wnosząc o te zmiany i tu pani skarbnik powiedziała, na czym one polegają, dlaczego taka zachodzi konieczność.
Państwo, jeżeli podejmiecie decyzję, że i przegłosujecie to pozytywnie, to i tak cała ta uchwała budżetowa pójdzie z powrotem do WIO i oni ocenią, czy zostały zachowane względy prawne, czy wszystko było w porządku.